No witam Cię serdecznie. Dzisiaj w zasadzie jeszcze z podróży. Wracam z wielkiego otwarcia firmy S siedem Medical Company. A robię ten film dlatego, żeby pokazać Ci coś, co jest niesamowite. Każdy z nas na otwarciu otrzymał książkę. Książkę Daniela Kubacha Zdobądź wolność finansową z S siedem. Jest to po prostu instrukcja, jak osiągnąć sukces w tej firmie. Instrukcja krok po kroku, łącznie z rozmowami handlowymi, łącznie z rozmowami rekrutacyjnymi, łącznie z tym, co powinieneś zrobić, żeby osiągnąć sukces. Niesamowita rzecz, jestem pod wrażeniem w pociągu, bo jestem teraz aktualnie w Poznaniu, a więc w połowie mojej trasy powrotnej. Przeczytałem całą i uważam, że jest to doskonałe narzędzie, z którego wystarczy skorzystać. Dlatego zachęcam Cię, abyś też jako partner S siedem korzystał z tego narzędzia, jakie dał nam Daniel, prezes naszej spółki.